Dziś wracam do tematu zmian naczyniopochodnych. To jest w dalszym ciągu bardzo częste zapytanie pacjentów, u których stwierdzono zmiany naczyniopochodne w badaniach obrazowych mózgowia. Pytają, jaka jest ich przyczyna, co mogą zrobić, jak to zbadać. Przyczyn jest bardzo wiele. Dziś powiem o najczęstszych, o których już Państwo wiecie, czyli miażdżyca, cukrzyca, nadciśnienie. Jeżeli jeden z tych powodów jest, to praktycznie wiadomo, dlaczego zmiany naczyniopochodne w mózgowiu mogą się tworzyć. Natomiast są pacjenci, którzy nie mają zdiagnozowanego nadciśnienia, którzy nie chorują na cukrzycę, którzy nie wiedzą, czy mają miażdżycę, czy nie. Dlatego tutaj wymagana jest dość szeroka diagnostyka. Diagnostyka opiera się na badaniach laboratoryjnych. Jakie badania warto więc wtedy wykonać? Zacząć od najprostszych, mianowicie od morfologii, od poziomu żelaza, od poziomu witaminy B12. Warto jest oznaczyć profil lipidowy, czyli wszystkie frakcje cholesterolowe oraz homocysteinę. Również istotne jest oznaczenie układu krzepnięcia, dlatego że zaburzenia w układzie krzepnięcia również mogą skutkować zmianami naczyniowymi w mózgowiu. Warto również zbadać funkcję nerek, czyli oznaczyć kreatyninę, hormony tarczycy, TSH, T3, T4, dlatego że zaburzenia tych narządów mogą również skutkować tworzeniem się miażdżycy. Więc te badania laboratoryjne mogą wykazać pewne nam wskazania, oczywiście kierunek diagnostyki dalszej. Natomiast są jeszcze badania dodatkowe, które warto wykonać. Warto wykonać badanie doplerowskie naczyń domózgowych, czyli naczyń układu szyjnego, tętnic szyjnych i układu tętnic kręgowo-podstawnych. Te dwa układy dają unaczynienie mózgu. Jakie mogą być wyniki tego badania? Badanie może być prawidłowe, badanie może wykazać nam pewne anomalie wrodzone, na przykład kręty przebieg, hipoplazję którejś z tętnic. To są zmiany, które do pewnego momentu mogą nam nie dawać żadnych objawów, natomiast po czasie, jeżeli się dołączają się inne powody, mogą skutkować również zmianami niedokrwiennymi w mózgowiu. Wyniki mogą być różne, mianowicie może być w wyniku tylko opisane, że są zmiany miażdżycowe, co skutkuje zaburzeniami elastyczności naczyń. W związku z tym wtedy wymagana jest kontrola badań doplerowskich co pół roku, co rok, aby stwierdzić, czy nie tworzą się blaszki miażdżycowe zwężające światło naczyń.
To zwężenie światła naczyń określa się w procentach. Często mam wyniki u pacjentów, gdzie opisuje lekarz wykonujący badanie, że 20% zwężenia światła naczynia którejś tętnicy, 40%, 60%. Natomiast jeżeli to zwężenie jest już bardzo duże, 80-90%, to praktycznie naczynia mózgowe, to naczynie domózgowe już tej krwi bardzo mało doprowadza i wtedy kieruje się pacjenta do chirurga naczyniowego celem rozważenia zabiegu operacyjnego. Kolejno warto udać się do kardiologa, dlatego że istnieje wiele problemów kardiologicznych, które mogą skutkować zmianami niedokrwiennymi w mózgu lub wręcz udarem mózgu. Jednym z takich powodów jest przetrwały otwór owalny. O tym już pisałam i mówiłam, więc osoby, które wiedzą, które się interesują tym tematem, z pewnością już przeczytały czy wysłuchały tego, o czym mówiłam. Natomiast opisałam również pacjentów, którzy z przetrwałym otworem owalnym byli u nas czy w klinice, czy na oddziale udarowym diagnozowani i właśnie ten przetrwały otwór owalny był powodem występowania udaru. Także jak widać, diagnostyka jest bardzo szeroka i to są problemy, które warto zdiagnozować. Natomiast dodam jeszcze, o czym już też z pewnością Państwo wiecie, że przyczyną zmian niedokrwiennych jest również palenie tytoniu, które zwiększa nie tylko częstość występowania zmian niedokrwiennych, ale również ryzyko udaru prawie trzykrotnie. I kolejny czynnik to jest otyłość. To również jest bardzo duży problem i to są tematy, które to już jest w gestii pacjentów, czy będzie chciał coś z tym zrobić, rzucić palenie, czy troszeczkę podjąć działania dietetyczne, czy nie. Natomiast te badania, o których wspomniałam, w przypadku istnienia zmian niedokrwiennych w mózgowiu zawsze warto wykonywać, a badania obrazowe w takiej sytuacji warto kontrolować co najmniej raz w roku. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.